Gramy.
Ile przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile deszczów, ile śniegów wiszących nad latarniami, ile listów, ile rozstań, ciężkich godzin w miastach wielu. I znów upór, żeby powstać, i znów iść i dojść do celu. Ile w trudzie nieustannym wspólnych zmartwień, wspólnych dążeń, ile chlebów rozkrajanych, pocałunków, schodów, książek.
Takie wyprzedzenie frazy.
Oczy Twe jak piękne świece,
Czyste jakby. Dobry jest.
w sercu źródło promieni, więc ja chciałbym Twoje serce ocalić od zapomnienia. U Twych ramion płaszcz powisa, krzykliwy z leśnego ptactwa, długi przez cały korytarz, przez podwórze, aż gdzie gwiazda Wenus. A tyś lot i górność chmur, blask wody i kamienia. Chciałbym oczu Twoich chmurność ocalić od zapomnienia. Ta-da-da, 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 ta-da-da-da-da-da-da, da-da-da-da-da-da-da.